Wiedziałem, że w tym domu już nigdy dosłownie nie będzie spokojnie. Jeszcze ten pająk, co on robi, jest obrzydliwy, prawie z wielkości tego dziecka dosłownie. O, przyszła nasza kochana Simka i zaczynamy drugi odcinek, w którym będziemy doprowadzać do tego, że nasza Simka tutaj, która jest głodna, jak widzicie, w tragicznym stanie, nieogolona, wszystko jest po prostu na podłodze. Dzisiaj będziemy mieć, próbowali, będziemy próbować mieć dziecko z Gregiem, czyli jednym z najstraszniejszych wilkołaków w Simsach cztery. Ale najpierw te bachory trzeba ogarnąć, więc dajcie mi sekundę. Gdzie ona idzie? Dlaczego ona zostawia te dzieci, jak ja jej każę w ogóle... Halo? Z telefonem i nara, nie? Patrzcie, a dzieci w kolejce są. Mam nadzieję, że już wzięliście sobie bilecik na ten odcinek, czyli zostawiliście łapkę w górę. Jeszcze nie wiem, jak przyjął się odcinek poprzedni, bo go nie widziałem, ale mam nadzieję, że już tutaj jest łapka w górę zostawiona. Także nasza trójka dzieci się urodziła. Mamy Renesmi, mamy Esmi i mamy Belle. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ogólnie to zauważyłem podczas oglądania ich, że każdy z nich ma inne oczy, tylko na razie to się muszą uspokoić. Wszystkie mają tą samą właśnie taką mega jasną skórę, natomiast no teraz oczu nie otworzysz. O, ona ma jakieś takie lekko ciemne oczy. Ta ma, otwórz oczy szybko, jakieś takie niebieskawe, a ta ma zielonkawe chyba z tego co wiem. Ona też... <laughs> Widzicie to oczy? Jakieś takie zielonkawe, więc wszystkie chyba mają inne oczy, to jest w sumie ciekawe. Dostaliśmy tantiemy tysiąc sześćset trzydzieści, okej, nawet dałem nowy filmik, że urodziła, już się pochwaliła. Ale jeszcze musimy w sumie zrobić jedną rzecz. W sumie skoro mamy te tantiemy, to możemy jej kupić laptopa, bo do tego mi się on teraz oczywiście przyda. Bo nie wiem, czy wiecie, ale jak macie, może taki czarny na razie niech będzie tutaj tableto, laptop. Jak macie M C Command Center, to możecie sobie ustawić alimenty od e, simów, którzy są ojcami waszych dzieci. I to jest gdzieś w opcjach funduszy. Procent alimentów możemy sobie ustawić. Dajmy sobie, nie wiem, pięć procent tych alimentów, ale też płać alimenty. Nie będą przyznawane tylko... Tak, wszystkie alimenty niech nam dają. I zobaczymy teraz, czy te alimenty nam się pojawią. Także można to tak ustawić, gdybyście nie wiedzieli, to już wiecie. Mega mi się podoba to, że teraz te wszystkie butelki i wszystko zostaje, ale mniej mi się podoba, jak mam trójkę dzieci i muszę to wszystko sprzątać. A ty czego ode mnie chcesz? Przenocować? Ale ja cię nie znam. Dlaczego miałbym cię przenocować? Anuluj, idź sobie stąd. Ja mam... Chociaż w sumie źle zrobiłem, pomogłaby nam bardzo z dziećmi. Teraz o tym nie pomyślałem zasadniczo. Jezu, dopiero co odszedłem i już ten gnojek płacze, nie obchodzi mnie to. Ale wiecie, to będzie tylko i wyłącznie gorsze, jak my zaczniemy mieć te dzieci jako niemowlęta, bo wtedy to już będzie tragedia. Dobra, ja idę ją ogarnąć i słuchajcie, myślę, że trzeba jak najszybciej zajść w ciążę. To jest ewidentnie najpotrzebniejsze teraz, nie sprzątaj tego, ja to sprzątam za ciebie. I teraz pokażę wam plan, jaki mam na to, żeby zdobyć Gregę, czyli no wampira, którego zdobyć trudno. Ubrałem naszą simkę w taki strój, jak widzicie, związany z tym, że ma wampirze dzieci, bo uznałem, że no musi być z tego dumna. A strój numer pięć to dałem jej taki strój, który może przekonać wilkołaka, dodatkowo jak widzicie jest ona nieogolona, więc może on Uzna, że jest ona podobna do niego, coś w tym stylu, nie wiem. No i kolejną rzeczą, jak sobie tak o tym myślę, to psy lecą za smrodem, więc musimy ewidentnie przeszukać jakieś śmietniki, zostać po prostu mega śmierdzący i wtedy pójść do niego, bo wtedy na pewno mu się bardziej spodobamy. To jest najpiękniejsze powiadomienie, jakie widziałem od dawna w Simsach, ale na początku jesteśmy w Evergreen Harbor po to, żeby zacząć szukać w śmieciach. W ogóle jakie Evergreen Harbor na tej mapie jest piękne, to jestem w szoku, ono wygląda zupełnie, zupełnie inaczej. Możemy sobie nurkować, bo okazję, więc chodźmy, no bo jak mówię, musimy tutaj dobry smrodek sobie zaaplikować, bo to jest najważniejsze. Jestem ciekawy, czy uda nam się od razu, tak wiecie, Grega złapać na to. No i proszę, zanurkuj tam. Zaraz nasza higiena diametralnie. Vlad, serio, gratulujesz nam nowego członka rodziny, dosłownie jesteś ich ojcem, powinieneś przyjść i się teraz nimi opiekować. Co, znaleźliśmy lodówkę? Dosłownie znaleźliśmy lodówkę w śmietniku. O, tutaj widzę, mamy więcej śmieci, więc spoko ponurkujemy, bo się już martwiłem, że będziemy mieć za wysoką higienę, musimy być naprawdę brudni. Jakąś pówkę znalazła. Dawaj, brudna musisz być mega mocno. Dobra, jest już okej, także teraz idziemy do Grega, po prostu wielkiej postrachy wszystkich na tym świecie, postrachy wampirów, najstraszniejszego chyba Sima dosłownie, który znajduje się w Simsach cztery. Chyba z tego domku będzie najlepiej się do niego dostać. E, mamy tu już jakiegoś pierwszego wilkołaka, który w ogóle jest chyba w furii, więc nie będę się do ciebie zbliżał, ale jej się ten smród nie podoba, natomiast on na pewno by na to poleciał, ale my nie do niego, my nie do niego. Tylko czas znaleźć Grega i Greg gdzieś żyje w domku, o tutaj. To jest forteca Grega, proszę bardzo. Patrzymy sobie na znak ostrzegawczy i zobaczymy, czy Gregowi uda się. O, już wyszedł. Jezu, to jest szybkie. Spróbujemy się z nim porozumieć na samym początku. Mam nadzieję, że to, słuchajcie, przejdzie. Ale on też jest ewidentnie tutaj w furii. Nie wiem, czy będzie to dobry pomysł. Mam nadzieję, że są to w ogóle jakieś krzaki, w których mogę to z nim zrobić, bo jak nie, to dupa. Pierwsza rozmowa z Gregiem, czy uda nam się... O, on ma w ogóle obrączkę, jesteś żonaty, stary? O co ci chodzi? Wygląda, jakby nie chciał gadać. O, ale dobre relacje między nimi się wywiązują. O, o. O, o, czemu jesteś przerażona? O nie, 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 no przecież nie stracił panowania, jest dobrze. Może kliknę nie wywołuj Grega z lasu. Ty jesteś w ogóle żona przygód, nie powinnaś być nim przerażona, powinnaś być żona tej przygody. Jezu, on tu idzie, on tu idzie, on tu idzie. On po prostu pije sobie wodę. Stara, panika ci nic nie da. Ej, typ sobie zasnął w trawie, dosłownie tyle. Jezus, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, drzeć się na niego w ten sposób, stara, a uważaj. Ale patrzcie, lubi nasz smrodek. Albo i nie, śmierdzimy mu co? Lord Greg, o co ci chodzi? O, o co mu się stało? Patrzcie, jakieś lecą wokół niego te gwiazdki. Może teraz się z nami będzie chciał porozumieć w końcu. Chyba nie. Greg, nie wychodź, no proszę cię. Coś... I tyle z Grega było. Co tu robi Mortimer Ćwir? Nie jesteś żadną postacią naturalną, więc nie pomożesz mi tutaj. Chyba mówi mi, żebym tutaj nie przychodził, bo nie warto. Mortimer, czy mógłbyś mnie nie odwoływać od tego pomysłu? To jest, jestem pewny tego. O, uznał, że będziemy gadać, widzicie? Uznał, że będziemy gadać. Jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze, dobra. Czyli jeżeli spróbowaliśmy się z nim porozumieć, to możemy... O Jezus, normalnie robić te interakcje. I jest idealnie, jest idealnie. O Jezus, jest przyjazny dla nas. Niezbyt się z nami zgadza, czy zgadza się jednak? Czekajcie. O Jezus, jest dobrze, jest dobrze. Poprawimy mu humor, nie powinien być taki rozgniewany teraz. Tak, nie bądź już rozgniewany, jest dobrze, Greg.
O, wygląda na takiego trochę pozytywnie nastawionego, trochę nie. Dobra, kochani, czy ja powinienem spróbować poflirtować z nim? Chyba tak. O nie, nie podoba mu się mój brud na koszulce, stary, specjalnie to dla ciebie zrobiłem. Próbujemy go znowu pochwalić, ale... Boże, te postacie naturalne są takie trudne do podrywu. Dobra, jest rozbawiony, czyli mamy lepszą, e, pozytywną energię, więc może niech ja tutaj go poznam jeszcze i będę próbował dalej flirtu. I teraz, słuchajcie, teraz flirt, niech to się uda. No rozbawionym to już ci łatwiej. On, on myśli już o miłości, majtki, widzicie, takie tam. I nie no, patrzcie, ej, ewidentnie odrzuca przez to, że ona śmierdzi. Mój plan się totalnie nie udał. Słucham, one już mają urodziny, że dzisiaj? Bardzo możliwe. Ale ja chcę do ich urodzin zejść w ciąży, przyszedłem się tutaj umyć, bo, bo Gregowi ewidentnie nie podobało się to, że ona nie była umyta. Okej, teraz wracam tutaj z innym planem. Nasza simka jest zadowolona, jest romantyczna i jest umyta, więc może teraz Gregowi się spodobamy. Okej, jest i on. I możemy już teraz normalnie z nim gadać, jak nas zaakceptował, więc to jest chociaż dobre. Spróbujmy mu schlebiać. Oho, udało się, dobrze. U! Czyżby, czyżby? Jezu, udał się flirt, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Teraz to już chwila. Próbujemy mu posłać pocałunek, w ogóle tam go jest zarąbista tutaj. <laughs> Udało się, jest dobrze, jest dobrze, guys. Uwodzicielska poza, czy spodoba? No ewidentnie ja mu po prostu przekazał ten smród, w ogóle mój pan cały się nie udał. Aha, je piesku. Teraz wielka chwila, czyżby udał się im pierwszy pocałunek? Chyba tak, patrzcie, patrzcie. Jest. Musi mocno śmierdzić, ale widzę, że jej się to podoba, bo ona jest tym zajarana. No i teraz już ostatnia rzecz, która nas czeka, czyli postaraj się o dziecko w krzakach. Zobaczymy, czy Greg się na to zgodzi. Uwaga. <gasps> Tak? Tak? Czy, czy nie? Jezu, lecimy, to udało się, zgodził się, Boże, lecimy, lecimy, lecimy. Boże, jak on szybko biega, tylko dobiegnij tam, kochana. Gdzie te krzaki w ogóle są? A, że tu. Okej, lecimy i teraz ewidentnie, no, miejmy nadzieję, że zajdzie ona za pierwszym razem w tą ciążę, bo jak nie, to będę ultra, ultra smutny. Dzieje się w krzakach, wyszła. O, jeszcze nie, czyżby? Tak, udało się. No i lecimy w takim wypadku. <laughs> Wziął sobie chips. W T F stary, to jest twoja jakaś nagroda, czy co? Nie kumam. Lecimy sprawdzić, czy jesteśmy w ciąży. W ogóle ten nastrójnik, barabara z wilkołakiem, trzy kropki wiadomo. <laughs> Poproszę raz jeszcze W T F. Jesteśmy w domu i sprawdźmy, czy jesteśmy w ciąży. To jest bardzo ważne, bo jak nie będę, to będę musiał znowu się z nim użerać. Także dawaj. Uwaga, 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 uwaga. Brawo, Jezu, jest za dwoje, cudownie. Także będziemy mieć kolejne dziecko, tym razem z wilkołakiem. Nasze dzieci, ja nie wiem, jak oni się pogodzą. Mam nadzieję, że chociaż to nie będą trojaczki. Tylko o to proszę. Ogólnie to już teraz rezygnuję przy dzieciach z tego wyzwania parceli z prostym życiem, bo nie mam szans tego po prostu zdzierżyć, serio. W ogóle wiecie, co mnie strasznie denerwuje przy dzieciach, że teraz trzeba wejść faktycznie tutaj w opiekę nad dzieckiem i dopiero na przykład zmieniać brudną pieluszkę. Według mnie powinno wyświetlać się te rzeczy związane właśnie z opieką nad nimi gdzieś na samym początku, żebyśmy mogli to kliknąć od razu, a nie, że wchodzisz tutaj, kombinujesz. Jest to strasznie nieintuicyjne. Boże, trójka dzieci i już po prostu jeden wielki syf. Czas też na zrobienie prania, jest w ogóle trzecia godzina, ona jeszcze nie poszła spać, to nie z tymi dziećmi, więc pozdrawiam. Wow, zobaczcie, zaczęła się zima już, więc będziemy musieli szybko urodzić, bo zobaczmy, kiedy w zimę mamy święto. We wtorek mamy zimowe dekorowanie, a w środę mamy zimową fiestę.
Więc jeżeli, no w sumie urodzimy we wtorek, z tego co mi się wydaje, więc w środę już moglibyśmy złapać papcia Mroza na dziecko. To jest dobry plan. Chyba też ulepszę w ogóle jej tutaj, jak widzicie, stanowisko do nagrywania filmików, bo ona już naprawdę dobrze sobie radzi, więc wolałbym, żeby jeszcze to zwiększyło zarobki za nasze filmy, bo teraz no potrzebujemy wybudować pokój dla kolejnego zresztą dziecka. O Jezu, patrzcie, ona nie może w ogóle tego robić, bo musi iść do dzieci. No dobra. tysiąc osiemset dostaliśmy z tantiemów, jest dobrze. Greg uważa, że Lidia Wilkasis jest spoko i chce, żeby zostali, no dobra, Greg, spoko. Patrzcie, wyskoczyło nam powiadomienie o nowej cesze osobowości i w sumie myślę, że cecha towarzyska by nam się przydała i to, jeżeli ona by się stała towarzyską osobą, to by było w sumie dosyć spoko, bo jednak na pewno nam to pomoże w nawiązywaniu kontaktów z przyszłymi ojcami. Vlad teraz nas dzwoni? Okej, spędź sobie czas z kim chcesz. Mógłbyś się spędzić czas ze swoimi dziećmi, ale widzę, nie jesteś chętny. <gasps> Co ty tu robisz, stary? Czemu ty tu w ogóle przyszedłeś sobie grasz w Sims na moim kompie? Nie widziałem, że on tutaj jest w ogóle, ale w sumie jest tutaj częściej niż Vlad, więc spoko, możemy mu dać buziaka. Ciekawe, jak zareaguje na to, że mamy tam wampirze dzieci dosłownie i pewnie mu śmierdzą z daleka i mu się to nie podoba. Jeszcze za nią w ogóle poszły pieluchy, nie wiem, czy ona rzuciła te pieluchy, jak go zobaczyła, czy co. <laughs> Wow, patrzcie! Widzieliście, że koty mają taką interakcję, jak przebywa tutaj wilkołak na przykład? Obecność bestii. Nigdy dość ostrożnie w towarzystwie wilkołaków, szczególnie tych przemienionych. Czyli ciekawe, czy to jest jakby ludzkie... Czemu ty bijesz moich dzieci maskotkę? O co ci chodzi? Patrzcie, dzieci wampirze sobie płaczą, a on rozwala tylko ich zabawkę i ma ich gdzieś, więc ewidentnie tutaj jest kłótnia między wampirami i wilkołakami zawarta. Greg chce pójść o krok dalej, czyli Lidia zostanie... Ej, czy można wziąć ślub z Gregiem? Bo jeżeli tak, to wykonamy nasze postanowienie z poprzedniego odcinka. Jezu, jak się cieszę, zobaczcie, Boże, on się chyba w nas zadłużył, ale ja nie mogę nawet mieć z nim teraz żadnej znowu interakcji romantycznej, więc ja nie rozumiem. <gasps> O Boże, dzieci wychodzą, o Boże, dzieci wychodzą, patrzcie, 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 teraz z kołyski w tym momencie. Mamy Renesmee, będę losował po trzy razy każdy jej cechę, raz, dwa, trzy. Ostrożna, okej. Esmi raz, dwa, trzy, jest, on nie emocjonalna najgorzej i Bella raz, dwa, trzy, jest ostrożna też, dobra, spoko, wow, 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 ale one są dziwne, wyglądają totalnie jak Vlad, wow, wow, nie spodziewałem się tego, kochani. Mamy małe niemowlęta i miejmy nadzieję, że będzie z nimi dobrze. Ogólnie to dajcie mi chwilę, zaraz je przerobię, ja najpierw muszę tu z Gregiem pogadać i zaraz przerobię też ich pokój. Czy my możemy wziąć z nim ten fake ślub, czy nie? To jest pytanie. Chyba nie. Chyba bycie dziewczyną z Gregiem to już jest koniec. No to już może to on nam się oświadczy zaraz. Nigdy nie wiemy. Sprzedam te kołyski i zaraz kupię im tutaj łóżeczka. Dobra, na razie musimy to tak zostawić. O, Greg, co ty będziesz? O, wyrzuca nam, dzięki. I ja je tu powkładam wszystkie na samym początku. Greg dogaduje się z naszym kotem. Słucham. Wstajemy, bo zaczął się nam drugi trymestr i może teraz uda mi się w końcu pójść do tego ginekologa. No po prostu ten ginekolog nie działa. Czy wam działa, słuchajcie, ginekolog na tej nowej wersji Simsów? No i co, sprawdzimy to przez M C Command Center i modlę się, żeby było to nie więcej niż jedno dziecko. Mamy jednego chłopca, Boże, dobra, okej, jest dobrze, jest dobrze, mamy jednego chłopca, więc teraz dajcie mi przerobić dziewczynki I dajcie mi zrobić pokój dla tego chłopca, który chyba będę musiał zrobić w piwnicy. Pozmieniałem dzieciaki i na każdym dzieciaku zauważyłem pewien taki wzór. Na przykład Renesmee jest bardzo podobna do Vlada, dlatego dałem jej takie ciemne bardzo stroje pasujące w ogóle do wilkołaków i w ogóle żadnego innego koloru niż czarny, tak naprawdę szare i tak dalej u niej nie ma, no jedynie to takie tutaj żółtka jajek, to jest jedyny najbardziej szalony jej wzór. Tak samo Bella też jest bardzo do Vlada podobna, ale ona już jest troszeczkę inna, ona jest taka na pograniczu, ona nie jest aż tak mocno into bycie właśnie wampirem. Zobacz, tak wygląda. A tak wygląda nasza Esmi, która jest zupełnie inna, jest podobna w ogóle do mamy z twarzy, naprawdę. Więc o niej uznałem, że ona będzie taka naprawdę najbliżej do ludzi, będzie chciała najbardziej z tymi ludźmi się komunikować. Może kiedyś nawet będzie chciała zrezygnować z bycia wilkołakiem, bo będzie jej to przeszkadzało. Także w ten sposób ona wygląda. Także jak widzicie, najbardziej taka mocno into właśnie bycie wampirem będzie Renesmee, Bella będzie taka na pograniczu, a Esmi w ogóle w sumie nie będzie tego lubić, więc tak to wygląda. I zrobiłem też pokój dla naszego przyszłego chłopięcego wilkołaka. Zastanawiałem się, gdzie zrobić taki pokój, no i jedyne, co mi przyszło do głowy, to piwnica, bo tam jest dużo miejsca i w sumie tutaj nie wiem, czy będziemy mieszkać do końca życia w tym domu. Wydaje mi się, że nie, po prostu zbuduję coś nowego. Natomiast teraz uznałem, że w piwnicy zrobię ten pokój dla wilkołaków i sprzedałem tą lodówkę, którą mieliśmy, kosztowała na trzy tysiące i na razie udało mi się zrobić takie coś. Wiem, nie jest to jakieś istne szaleństwo, no natomiast nic lepszego zrobić nie mogłem, bo zostało nam tysiąc simoleonów, a jeszcze musimy jakby mieć na życie, co nie? Więc to jest ważne. Także słuchajcie, jesteśmy w drugim trymestrze, trzeci trymestr za dwadzieścia cztery godziny, więc niedługo rodzimy, będziemy się zajmować naszymi, o, jak rąbnęły na łóżko, będziemy się zajmować naszymi dzieciczkami i zobaczymy, jak to wyjdzie. <gasps> Twoja rodzina otrzyma pięć tysięcy sto siedemdziesiąt osiem ze świadczeń alimentacyjnych. Okej, to jest dużo, dużo pieniędzy. Nie wiem, czy nie za dużo, słuchajcie, chyba to zmienię w tym M C Command Centerze, bo to jest bardzo dużo hajsu. Zmienię procent alimentów jednak na dwa, no bo jak my będziemy mieć jeszcze od Grega i od wszystkich naszych ojców w przyszłości, to przecież będziemy bogaci instant, a no to też nie o to chodzi. Powiem wam, że jednak, em, powiem wam, że jednak chyba łatwiejsze są niemowlęta mimo wszystko niż, niż takie dzieci noworodki jednak. Kupię im mimo wszystko też te maty ze dwie, żeby sobie stały tutaj na środku, bo zawsze te dzieci będzie można tutaj położyć i one na tych matach jednak jako tako się rozwijają, więc wydaje mi się, że to będzie spoko opcja. Pierwszy wyciek z pieluszki. No kto by się spodziewał, że zesra się mi tutaj ktoś. Bez tego by nie było tego odcinka, co nie? Boże, nie dość, że się zesrała, to jeszcze często sika po prostu podczas zmiany pieluszki, nie? Niesamowite. Co? Ty też, naprawdę, przestańcie. Dostaliśmy też za tantiemy nasze pieniądze, więc już powoli zbierają nam się dobre sumki, powiem wam szczerze. Zrobiłem teraz taką prowizoryczną łazienkę, bo uznałem przecież, że te dzieci będzie trzeba kąpać, bo one są brudne, więc kupiłem jednak trzecią taką leżankę, żeby każde z dzieci mogło tam po prostu spać. Chyba wszystkie dzieci mi zasnęły, na szczęście, więc w końcu nasz simka ma czas na trochę self-care'u i posprzątania kocich kup, jakby tego było mało. Wyładowanie prania też, jak widzicie, bo musi wyschnąć w końcu. Wiecie, że ona użyła dwóch rzeczy, które się od razu po sobie popsuły, ja je zamieniam, nie mamy czasu na naprawianie tego dosłownie. Wszyscy zasnęli, to jest cud, ciekawe na jak długo.
Zaczął się poród, Lidia zaraz pęknie. O Jezu, dobra, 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 słuchajcie, w końcu mamy poród, bo już naprawdę ciężko mi było z tymi dziećmi. I w sumie dzisiaj możemy urodzić dziecko już tutaj, skoro mamy przygotowany dla niego, dla naszego pierwszego chłopca w tej rodzinie, mamy przygotowaną już kołyskę, więc proszę cię bardzo, kochana, lecimy i w końcu, Boże, czekałem na to bardzo długo w tym odcinku. Zobaczymy, jak będzie wyglądała relacja naszych córek z naszym synem, który będzie miał na imię. Hmm. Tak jak taki jeden sławny wampir, skoro tutaj leciałem z zmierzchem, a ten odcinek nagrywam jeszcze nie widząc waszych komentarzy, to tutaj będziemy mieć Jacoba. Także tak to wygląda. Uuu, w sumie nie wiadomo jaką y, ten Greg ma skórę, ale mamy naszego Jacoba, widać on ma ciemniejszą skórę zdecydowanie niż dziewczyny. Słodki jest, bardzo słodki. Także moi kochani, tak wygląda ten odcinek. Jeżeli, także moi kochani, tak kończy ten odcinek. Jeżeli podobał wam się on, to zostawcie łapkę w górę, bardzo, bardzo będę wam wdzięczny. I cóż, widzimy się w następnym już we wtorek o piętnastej trzydzieści. Nie zapomnijcie, że jeżeli chcecie, aby wasze postacie pojawiły się w kolejnym odcinku, to możecie wysłać wasze postacie nadnaturalne na hashtag postać z kosmo. No i cóż, dajcie znać, co sądzicie, czy wam się podobało. Do zobaczenia następnego i cześć!